Nauka spotyka się ze społeczeństwem, z obywatelami, z ludźmi, którzy żyją w, w naszych miastach, ale też przybywają z Polski, żeby zobaczyć tę największą imprezę popularno-naukową. To jest kolosalnie ważna sprawa, nie tylko ze względu na to, że to jest atrakcyjne, że to jest ciekawe, ale dlatego, że to po pierwsze pokazuje, co my robimy, pokazuje, że nauka jest bardzo blisko codziennych spraw ludzi i o czym wczoraj mówił rektor Grzegorz Hańderek, rektor Akademii Sztuk Pięknych, że tego typu wydarzenia budują zaufanie społeczeństwa do nauki, że my nie bujamy sobie w obłokach, w, w sferze abstrakcyjnych problemów, które interesują tylko samych naukowców, tylko zajmujemy się wieloma sprawami, które mają bezpośredni wpływ lub mogą mieć na życie ludzi. I ten, te, te, ten walor czy wymiar budowania zaufania do nauki, do uniwersytetów, do uczonych jest bardzo ważnym elementem festiwalu.
Śląski Festiwal Nauki jest takim już priorytetowym przedsięwzięciem naszego miasta i naszych uczelni wyższych. To właśnie tutaj pokazujemy, jak wygląda rzeczywiście to, co się dzieje w laboratoriach naszych uczelni, różnych instytutów. Śląski Festiwal Nauki cieszy się powodzeniem nie tylko wśród dzieci i młodzieży, ale również osób dorosłych. Sam takie informacje otrzymuję od, od dorosłych mieszkańców, którzy przecierają ze zdumieniem oczy, widząc młodych naukowców czy młodych wynalazców, którzy prezentują tutaj właśnie na Śląskim Festiwalu Nauki swoje propozycje, swoje pomysły, niejednokrotnie już urzeczywistnione.
Ja się zawsze czuję świetnie w takich miejscach, dlatego że można mówić o nauce, o technologii i, nie, i mówić w taki sposób, który jest zrozumiały i zrozumiany y, także przez ludzi młodych. I co prawda można by pomyśleć, że co roku to samo, więc w gruncie rzeczy może się w którymś momencie znudzić. Nie znudzi się, także dlatego, że nauka i technologia bardzo szybko się rozwijają i w zasadzie każdego roku można opowiadać o czym innym.
Zawsze jesteśmy całą rodziną, zawsze jest to wydarzenie, coś nowego zawsze znajdujemy. W zeszłym roku córa latała samolotem, jeździła tramwajem. Teraz znowu druga rozbierała człowieka na części. Słuchałyśmy u Fantoma tętna serca.
Bardzo mi się podobał wykład pana Łukasza Wilczyńskiego na temat nowych technologii w kosmosie, rozwoju w ogóle przemysłu kosmicznego. Bardzo ciekawy.
Mi się podobał wykład o zorzach polarnych.
Dużo ciekawych doświadczeń, można oczywiście również zobaczyć ciekawe zwierzęta, zmierzyć poziom cukru.
Super.
Bardzo się podoba i zawsze, zawsze czekamy z utęsknieniem na kolejny, e, na kolejne wydarzenie, na kolejny rok.
Festiwal Nauki świetnie wpisuje się w nasze założenia uczynienia z Katowic miasta nauki. Miasta nauki, taki tytuł otrzymaliśmy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jako Europejskie Miasto Nauki. I to jest właśnie efekt zarówno festiwalu, jak i doskonałej współpracy śląskich uczelni, ale przede wszystkim tej mrówczej pracy wszystkich tych, którzy z nauką na co dzień współpracują, na co dzień się nią posługują, czy to w pracy, czy w doskonaleniu, czy w szkoleniu tych najmłodszych. Te wszystkie elementy mają wpływ na ten tytuł, tytuł, który tak naprawdę jest dla nas pewnego rodzaju wyzwaniem i dając nam pewne możliwości rozwoju miasta, czyli zarówno rozwoju bazy dydaktycznej dla uczelni wyższych, ale też dla samego miasta jako koło napędowe wielkich przemian od niegdysiejszego miasta węgla i stali ku nowoczesnej metropolii.